Cześć. Słuchajcie, ja tutaj Karol powiedział, że mam parę chwil o sponsorze, więc w imieniu sponsora PG Software chciałem zapytać, czy piwo smakuje. Fantastycznie. Oczywiście mogę też powiedzieć, że zatrudniamy, z Krakowa również, w Laravelu raczej nie, ale... Słuchajcie, chciałem wam opowiedzieć dzisiaj troszeczkę o autentykacji z JSON Web Tokenem. Będę się tego terminu trzymał. I tu jest takie trochę wyjaśnienie dlaczego. To jest tak, przyjęła się pewna kalka z angielskiego dotycząca autoryzacji, chociaż tak naprawdę powinno się mówić pewnie inaczej. I prawdopodobnie przyjmie się w którymś momencie też kalka słowa authentication. Ja lubię to dlatego, że one są takie bardzo bliskie sobie brzmieniowo. Tak naprawdę mówcie jak chcecie, ale mam pytanie do purystów językowych takie, jak mówią, czy robią pull requesty, czy...
Żądanie pociągnięcia.
Tak właśnie myślałem. Mam nadzieję, że w firmie żadna kobieta nie pracuje. Brzmi to co... No, dobra, zostawmy ten temat. Ja tak lubię i koniec. A ja mówię pull request. Okej. Więc podstawowa sprawa, czym się różni w ogóle autentykacja od autoryzacji. Powiem wam najpierw, dlaczego w ogóle wpadłem na pomysł takiej prezentacji. Okazało się, że bardzo wiele osób ma problem z po pierwsze rozróżnianiem autoryzacji i autentykacji, ale po drugie korzysta z bibliotek na przykład OAuthowych w zasadzie tak troszeczkę można powiedzieć bezmyślnie, w tym sensie, że korzystamy z tego na przykład łącząc się z Googlem, czy z Facebookiem, czy z Twitterem, ale ciągniemy jakąś tam bibliotekę od providera i to działa i właściwie niewiele więcej nas obchodzi. Natomiast ja wam powiem o kilku zastosowaniach, na które sam trafiłem w czasie mojej pracy całkiem niedawno i dlaczego to zaczęło być ważne, dlaczego zaczęło być ważne rozumienie tego rozróżnienia i dlaczego sam JSON Web Token zaczął być istotny w mojej pracy. No więc autoryzacja to jest po prostu informacja o tym, czy możemy pewną operację wykonać. Bez względu na to, gdzie jesteśmy i kto jesteśmy, to czy możemy to zrobić, czy nie. Natomiast autentykacja, czy też uwierzytelnianie, to jest informacja o tym, kim jesteśmy. Z reguły informacja autentykacyjna przekazywana jest w jakiejś formie tożsamości cyfrowej, jakkolwiek to, jak zwał, tak zwał. W każdym bądź razie jesteśmy pewni, że po drugiej stronie jest dokładnie ta osoba, która próbuje się zautentykować. No i teraz po co o tym mówimy? No więc ja lubię, rozkminiając pewne sprawy, zastanawiać się nad zastosowaniami.
I te zastosowania sprawdzać. I chciałbym powiedzieć o kilku rzeczach, o trzech rzeczach, na które ja w ostatnim czasie natrafiłem. Po pierwsze, zewnętrzny provider OpenID. Miałem do wykonania aplikację, w której logowałem się, w której musieli logować się użytkownicy, ale nie mogłem zrobić własnej formatki logowania, tylko musiałem skorzystać z zewnętrznego providera OpenID Connect. No i niestety nie był to provider typu Google, gdzie mogłem ściągnąć zewnętrzną bibliotekę, tylko musiałem napisać swoje bebechy, które łączyły się z providerem OpenID i wymieniały sobie informacje o tożsamości danego użytkownika. To jest pierwsze zastosowanie. Drugie, też problem, który ostatnio wyszedł, logowanie domenowe wewnątrz organizacji. Przykład jest taki, że w dużej firmie bardzo często jest sporo aplikacji wewnętrznych. Każda z tych aplikacji musi się logować domenowo, w związku z czym wykorzystujemy do tego LDAP-a, robimy sobie różne tutaj czary-mary, ale każda aplikacja tak naprawdę ma swoją własną formatkę logowania. No i to jest problem. Każda aplikacja teoretycznie przechwytuje na którymś etapie hasło użytkownika. To jest hasło domenowe, w związku z czym istnieje potencjalnie możliwość przechwycenia hasła prezesa na przykład, tak? No i to jest zagrożenie bezpieczeństwa, jeżeli tych aplikacji jest dosyć dużo, jeżeli nie kontrolujemy właściwie procesu ich wytwarzania. O wiele łatwiej i też z punktu widzenia ludzi, którzy tworzą te aplikacje, jest oczywiście wykorzystać pojedynczy endpoint, pojedynczego providera OpenID, który takie logowanie załatwia za nas i zwraca nam tylko tożsamość danego użytkownika. Nie mamy do czynienia ani z formatką logowania, ani tym bardziej z hasłem takiego usera. Trzecia rzecz, logowanie do API RESTowego. I tutaj problem polega na tym, że mamy aplikację frontendową, która na przykład w Angularze próbuje się do nas zalogować, próbuje się zalogować do backendu i też musimy w jakiś sposób przekazać sobie tożsamość takiego użytkownika. Do tego możemy wykorzystać właśnie JSON Web Token. Postaram się pokrótce za chwilę opowiedzieć o wszystkich tych zastosowaniach, jak to w ogóle zrobić, jak to ugryźć. Oczywiście czas nie pozwoli na to, żeby pokazać to dokładnie, ale myślę, że będzie to dobry wstęp do tego, żeby samemu się tym zainteresować. No i na koniec to jest takie podsumowanie tych wszystkich zastosowań. To jest tak naprawdę po prostu wszystkie systemy single sign-on tak naprawdę mogą się opierać o OpenID Connect. To jest standard, który obowiązuje od bodaj 5 lat. I on jest naprawdę fajnie dopracowany. Większość dużych providerów tożsamości, takich jak Google na przykład, wykorzystują, czy są zgodni z OpenID Connectem, w związku z czym nasz pojedynczy klient takiego OpenID providera będzie fantastycznie współdziałał z każdym, bo to jest po prostu standard.
Chwilę o JSON Web Tokenie. Co to w ogóle jest JSON Web Token? JSON Web Token to jest string, który zawiera trzy rzeczy. To jest akurat zrzut z ekranu ze strony jwt.io i na tej stronie można sobie weryfikować swoje własne JSON Web Tokeny, można sprawdzać, czy one są właściwie podpisane. I z czego to wynika? No wynika to z tego, że sam JSON Web Token nie jest w żaden sposób zaszyfrowany. To jest tożsamość przekazywana w sposób otwarty, zakodowana Base64. JSON Web Token składa się z trzech segmentów rozdzielonych kropkami, jak może to widać. Na czerwono jest zaznaczony nagłówek, który definiuje, jaki algorytm jest wykorzystywany do podpisywania tego tokena. Na fioletowo jest tak zwany payload, czyli informacje o tożsamości, które nas tak naprawdę interesują. A na kolor, no taki jakiś nie czerwony i nie fioletowy, dziękuję. Na kolor turkusowy, w kolorze turkusowym jest podpis takiego JSON Web Tokena. To jest bardzo prosta struktura. Jak wygenerujecie sobie JSON Web Tokena jakąkolwiek biblioteką, to będziecie mogli wkleić sobie to na jwt.io i on wam pokaże, czy payload jest poprawny, jaki macie tam algorytm zaszyty i jak to działa. Według OpenID Connect tak naprawdę te pola są wymagane poza polem auth. To jest payload, tak? Czyli to jest ten środek. To, co tutaj jest sub, name, admin. Sam JSON Web Token nie specyfikuje tego, co ma zawierać JSON Web Token, natomiast OpenID Connect jak najbardziej mówi o tym, że musi być przynajmniej jedno pole, które definiuje tożsamość użytkownika, w tym przypadku jest to sub. Musi być adres URL wydawcy, czyli is. Musi być data wydania, czyli issued at i expire, czyli jaki jest czas ważności tego tokena. To jest dosyć proste. Oczywiście payload można powiększać tak, jak się chce, to nie jest specjalnie nic zdrożnego. Poza tym, że trzeba mieć na uwadze, że bardzo często JSON Web Token w zastosowaniach aplikacji frontendowych jest przekazywany w URL i nie może być wobec tego zbyt duży. Bardzo ważna uwaga, tak jak już powiedziałem, JSON Web Token nie jest szyfrowany. Payload i header są po prostu zakodowane w Base64, natomiast one są podpisywane przy użyciu algorytmów szyfrujących. Co prawda JWT.io pokazuje jako domyślny algorytm symetryczny, natomiast zasadniczo poleca się algorytmy asymetryczne, no bo wiadomo, jeżeli algorytm jest symetryczny, to po stronie, po której odbieramy, możemy również go wygenerować, tak? Jeżeli dopuszczamy tego rodzaju rozwiązania.
W przypadku szyfrowania asymetrycznego podpisujemy JSON Web Token kluczem prywatnym, czyli jest to jakby troszeczkę na odwrót, niż typowo to się odbywa. Natomiast u klienta następuje jedynie weryfikacja tego JSON Web Tokena. Czyli sytuacja wygląda w ten sposób. OpenID Provider generuje nam JSON Web Token, który zawiera jakieś informacje o tożsamości użytkownika, a my na podstawie klucza publicznego możemy zweryfikować, czy ten JSON Web Token jest wydany i wysłany dokładnie przez tego OpenID Providera. I dzięki temu jesteśmy pewni, że ta tożsamość nie pochodzi z kosmosu ani z Krakowa, tylko że pochodzi od naszego OpenID Providera. OpenID definiuje.
Kluczem prywatnym wystawcy tego AES, czy kluczem prywatnym odbiorcy?
Nie, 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 kluczem prywatnym wystawcy. Klucz prywatny wystawcy jest tylko na serwerze wystawcy, nikt inny nie ma z nim nic wspólnego, natomiast klucz publiczny, na przykład OpenID Connect definiuje sposób jego wystawiania na zewnątrz i to jest tak zwany JWK SURI, który jest po prostu JSON-em, w którym zapisany jest w odpowiedni sposób klucz publiczny i dzięki temu kluczowi publicznemu możemy sobie zweryfikować, czy JWT jest poprawny, czy nie. To znaczy poprawny. Czy on jest poprawny, to będzie bardzo łatwo zweryfikować, tylko czy on jest wydany przez tego wydawcę, któremu ufamy. Jak wygląda w ogóle zastosowanie JSON Web Tokena na przykład w OpenID Connectie? OpenID Connect definiuje kilka typów flow, kilka typów przesyłania danych pomiędzy aplikacjami, bo oczywiście aplikacje są różnego typu. Są trzy zdefiniowane przepływy danych. Jeden to jest Authorization Flow, drugi się nazywa Implicit Flow, jest jeszcze Hybrid Flow. Implicit Flow jest stosowany w aplikacjach frontendowych, więc o nim nie będziemy sobie mówić. Hybrid to jest takie połączenie jednego i drugiego. Natomiast najczęściej stosowany w aplikacjach PHP-owych jest Authorization Flow. I jak to wygląda? To jest przykład aplikacji monolitycznej oczywiście. Mamy stronę internetową, na którą ktoś wchodzi i ta strona, to jest nasza strona, to jest ten webpage, to jest nasza strona, nasz produkt. OpenID Provider to jest provider OpenID zrobiony przez kogoś albo przez naszą organizację, ale to nie jest kawałek naszego kodu. Wchodzimy na naszą stronę, na webpage, patrzymy, nie ma sesji, nie ma użytkownika. Jeżeli tego nie ma, przekierowujemy naszą stronę do OpenID Providera. Tam mogą nastąpić bardzo różne rzeczy. Najczęściej jest to formatka logowania oczywiście, ale niekoniecznie. To może być cokolwiek innego, jeżeli na przykład jesteśmy tam zalogowani domenowo, to może być tylko potwierdzenie autoryzacji aplikacji, tak jak często macie pewnie do czynienia, kiedy odpalacie jakąś aplikację, gdzie się logujecie Facebookiem, tak? Jak już tam jesteście zalogowani, to was prosi tylko o autoryzację, uprawnij tą aplikację do zrobienia czegoś i czegoś jeszcze.
W momencie, w którym OpenID Provider stwierdzi, że autoryzowaliśmy tą aplikację, czyli w praktyce, w najprostszym przypadku zalogowaliśmy się tam, następuje redirect powrotny do naszej aplikacji, gdzie wracamy z jednorazowym kodem autoryzacji. To się tak nazywa. Nawet Authorization Code. I my wtedy w kanale backendowym, czyli na przykład curlem, odpytujemy inny endpoint OpenID Providera i prosimy go o JSON Web Token. Odpytujemy go, używając tego kodu autoryzacji. Komunikacja jest absolutnie mega prosta. Ten drugi call, ten drugi request, który idzie tutaj na czerwono w kanale backendowym, jest po prostu zabezpieczeniem, żeby jakby dodatkowo sprawdzić, czy to my tak naprawdę prosimy o ten JSON Web Token. Implicit Flow różni się tym, że nie ma tego czerwonego właśnie, no bo aplikacje frontendowe nie mają kanału backendowego z definicji, w związku z czym one przy pierwszym requestie dostają od razu JSON Web Token. To nie jest specjalnie bezpieczne, ale da się tak robić. No i teraz zastosowanie, tak? Pierwsze zastosowanie, o którym mówiłem, to jest to, że mamy sytuację, kiedy nasz klient wymaga tego, żebyśmy się logowali do naszej aplikacji przy użyciu OpenID Providera, przy użyciu jego OpenID Providera. Jest oczywiście mnóstwo bibliotek. Ja akurat walczyłem z tematem przy okazji aplikacji symfonowej, natomiast nie znalazłem żadnego fajnego bundla symfonowego, który by mi pokrywał wszystko to, co bym chciał, żeby pokrył. W związku z czym znalazłem sobie troszeczkę coś innego. W tym repozytorium jest taka bardzo fajna biblioteka, która obsługuje OpenID Connect w PHP i ona jest tak napisana, to jest jedna klasa. Ona jest tak napisana, że bardzo łatwo zrozumieć, o co w ogóle w OpenID Connectie chodzi. I potem można sobie pójść krok dalej i zrobić coś bardziej praktycznego. Ja tutaj troszkę pokażę bad code'u, także sorry. W akcji kontrolera robimy coś takiego. Tak, tutaj widać, że kopiowałem z aplikacji symfonowej troszkę. OpenID Client Service to jest mój serwis, to jest właśnie ta jedna klasa, która realizuje połączenie z OpenID i wywołujemy jej metodę Authenticate. Ta trzecia linijka w tej chwili nie ma żadnego znaczenia. Ta metoda Authenticate tak naprawdę wygląda w ten sposób, z grubsza. Oczywiście ona ma dużo więcej linii, dużo więcej bad code'u, ale z grubsza wygląda właśnie tak. To znaczy, jeżeli w requestie pojawi się code, i code to jest właśnie ten kod autoryzacyjny, który dostajemy od OpenID Providera. Ja pozwolę sobie wrócić jeszcze tutaj. Czyli to jest ten drugi krok. Dostajemy w linku powrotnym dostajemy kod autoryzacji. Jeżeli ten kod jest, no to coś tam robimy. Jeżeli nie ma, to robimy request authorization metodę, czyli ta metoda tak naprawdę robi redirecta do OpenID Providera z pewnymi parametrami, tak? Bo my oczywiście musimy zarejestrować naszą aplikację w tym OpenID Providerze, czyli dostaniemy jakiś tam client ID, musimy parę rzeczy przesłać, na przykład URL, na który ten OpenID Provider ma wrócić i parę innych rzeczy. To wszystko ta klasa realizuje. W każdym razie to jest redirect. Potem robimy coś na OpenID Providerze, na przykład logujemy się, tak? No i wracamy znowu do tego samego kontrolera, w to samo miejsce, tak? I znowu wywołujemy metodę authenticate, tylko że już mamy kod. No i teraz wywołujemy metodę request tokens na podstawie tego kodu, który dostaniemy, czyli tak naprawdę wołamy curlem jakiś tam endpoint OpenID Providera, który on udostępnił, po to, żeby dostać JSON Web Tokena. No i załóżmy, że dostajemy tego JSON Web Tokena poprawnie. On jest zaszyty z reguły w takim polu ID token. No i następuje to, co mówiłem, co jest z naszego punktu widzenia najistotniejsze. Musimy zweryfikować, czy ten ID token, czy też to jest inna nazwa JSON Web Tokena, czy ten JSON Web Token jest poprawny, to znaczy, czy on jest wydany przez tego OpenID Providera, o którego nam chodziło cały czas. Tu jest masa bytecode'u, nie patrzcie specjalnie na to. Najbardziej istotna informacja jest taka, że na końcu jest wywoływana w tej klasie metoda verify RSA JWT Signature, która pobiera pewne konkretne informacje właśnie z tego JWKS URI, tak? Nie wiem, czy to jest widoczne, w linii czwartej jest pobranie danych o kluczu publicznym. Czyli to jest to, co OpenID Provider udostępnia. I nie ma sensu tylko pokazać, że ja na przykład wykorzystuję do weryfikacji bibliotekę RSA z pakietu PHP Seclibcrypt i ona pozwala po złożeniu tego klucza publicznego, bo w tym JSONie on nie jest tak wprost podany, tak jak po wygenerowaniu tego klucza on wygląda na serwerze, tylko trzeba sobie go złożyć i na przykład zwalidować go, traktując go jako XML. I to jest wszystko. Jeżeli ta weryfikacja przebiegnie poprawnie, to znaczy, że ta tożsamość, czyli ten JSON Web Token zwrócony przez OpenID Providera, to jest właściwy JSON Web Token. I z niego możemy już sobie odkodować zwykłym base64 decode, możemy sobie odkodować tą tożsamość. I koniec. To jest wszystko, co robimy. Tak naprawdę klient OpenID Connecta, serwer OpenID, provider OpenID Connecta udostępnia jeszcze jeden endpoint, który zwraca informację o userze. I to jest ten ostatni krok.
Ten endpoint nazywa się user info. I tak naprawdę każdy OpenID Connect Provider powinien udostępniać trzy endpointy. Ten, który służy do autoryzacji, czyli ten, na który się przekierowujemy, endpoint, który zwraca nam JSON Web Tokena w kanale backendowym i endpoint, który nam pozwala pobrać user info. Najczęściej jest jeszcze endpoint, który pozwala się wylogować, ale to dosyć oczywiste. I tak wygląda bardzo prosty klient OpenID Connecta. Proponuję zajrzeć sobie na stronę, ja tą prezentację w taki czy w inny sposób udostępnię. Możecie sobie zajrzeć na tą stronę, zobaczyć, klasa jest naprawdę absolutnie mega prosta, nie ma tam żadnych czarów. Drugi przykład to jest, jak zrobić logowanie użytkowników w restowym API. Tu jest instrukcja absolutnie krok po kroku. Można do tego wykorzystać bardzo fajny bundle Lexika JWT Authentication Bundle. No i będziemy potrzebować też user bundla, żeby przechowywać użytkowników w naszej bazie. Tak? Czyli to jest sytuacja taka, w której aplikacja frontendowa próbuje się zalogować do naszego backendu, żeby wykonać coś. Na przykład nasz backend to jest API restowe, które umożliwia zapisanie użytkownika albo umożliwia utworzenie jakiegoś obiektu i to jest jakiś tam panel administracyjny, tak? W związku z czym musimy go zalogować. Możemy to logowanie, normalnie w Symfony logowanie robi się bardzo prosto, natomiast tutaj jest troszeczkę problem, ponieważ musimy się posługiwać tą tożsamością przechowywaną właśnie w JSON Web Tokenie, żeby te informacje o tożsamości nie szły w kanale takim zwykłym, otwartym, tak? Żebyśmy nie musieli robić dodatkowej autentykacji po naszej stronie. Druga rzecz, definiujemy bardzo prosty routing. Tu jest wykorzystany routing z FOSUser Bundla. No i ścieżka sprawdzania, czy użytkownik jest zalogowany. Tworzymy oczywiście encję usera, to w dowolny oczywiście sposób. No i musimy wygenerować te klucze, tak? To jest ta podstawa, to jest to, o czym mówiłem przy okazji klienta OpenID Connecta. To znaczy my udostępniamy użytkownikowi JSON Web Token, który jest podpisany kluczem prywatnym naszym, a udostępniamy mu klucz publiczny po to, żeby on mógł zweryfikować, czy ten JSON Web Token pochodzi od nas. No więc trzeba sobie w prosty sposób wygenerować te dwa klucze i zapisać w naszej aplikacji. No i oczywiście Lexik wymaga tutaj paru parametrów, które mówią, gdzie te klucze są przechowywane, jakie jest hasło do tych kluczy i jaka jest ważność tokena.
Konfiguracja bundli to dosyć oczywista sprawa, to tylko pokazuje, że Lexik JWT Authentication potrzebuje tych parametrów. Konfigurujemy sobie firewall w security YAML-u. Firewalle mogą być w zasadzie skonfigurowane w dowolny sposób. Rzecz polega na tym, że przyjąłem tutaj akurat w tym przykładzie, że wszystkie ścieżki, które zaczynają się od API, będą wymagały autentykacji przy użyciu właśnie tej biblioteki Lexika. Przepraszam Laravel, że to jest w Symfony. I to wszystko. W zasadzie temat jest zakończony, ponieważ nie napisaliśmy jakoś specjalnie dużo kodu. Jak można to przetestować? No, najpierw należy utworzyć jakiegoś użytkownika z loginem i hasłem, potem w Postmanie na przykład, czy w jakimkolwiek innym kliencie można sobie wywołać ścieżkę login check i przesłać w XWW form URL encoded parametry username i password i dostaniemy token. No i teraz dostaniemy ten token. Oczywiście ten token nam powie coś o tożsamości tego użytkownika, ale tak naprawdę robimy to po to, żeby ten użytkownik mógł wysyłać ten token jako w nagłówku authorization po to, żeby dostać dostęp do jakichkolwiek innych zasobów, tak? No bo logowanie jest tylko raz, natomiast sama autoryzacja, sam proces autoryzacji musi następować cały czas, tak? Czy przy każdym requestie musimy wysłać nagłówek authorization. Potem piszemy w treści nagłówka bearer, spacja i ten token, który dostaniemy po wywołaniu ścieżki login check. Proste? Proste jak budowa nie powiem czego. I trzecie zastosowanie, serwer OpenID. To jest rzecz najbardziej skomplikowana. To znaczy, ona jest o tyle skomplikowana, że serwer OpenID Connecta musi spełniać bardzo wiele różnych warunków, żeby być zgodny ze standardem OpenID Connect. Musi na przykład udostępniać tak zwane adresy well-known, które opisują nam adresy endpointów, które musimy użyć. Czyli na przykład tak naprawdę jak ktoś nam pokazuje, mówi: słuchajcie, musicie zrobić logowanie przez OpenID Connecta i tu jest nasz provider, to zakładając, że providera domena to jest provider.com, to będziemy mieli na pewno adres provider.com/well-known/OpenID configuration. I tam będziemy mieć wszystko. Niczego więcej nie potrzebujemy od providera, ponieważ tam są ukryte adresy endpointów do autoryzacji, do pobierania JSON Web Tokena, do user info, do wylogowania. I jest także adres, pod którym będziemy mieli tego JSONa z kluczem publicznym do weryfikacji JSON Web Tokena. To jest tak zrobione, że właściwie jeżeli jest jakiś klient OpenID Connecta, który jakby jest gotowy, w tym sensie, że powinien obsługiwać OpenID Connecta, to będziemy musieli jedynie wprowadzić domenę, nic więcej, do konfiguracji.
Mam z tym teraz do czynienia, ponieważ akurat tak się składa, że pracujemy nad OpenID Providerem i robimy klienty, aplikacje klienckie testowe właśnie w PHP, w Javie i w .NEcie i wszędzie działa to tak samo fajnie. A jak zrobić serwer OpenID, to Wam już nie będę opowiadał, bo to jest opowieść na dłuższą chwilę. Natomiast polecam GitHuba Brenta Scheffera, który bardzo fajnie pokazuje, który w ogóle wyprodukował PHP-owego providera OpenID. On to tak naprawdę to jest cały serwer OAutowy, którego jedną z części jest OpenID Connect. Gdyby ktoś miał problemy z implementacją tego po swojej stronie, na przykład w Symfony czy w jakimkolwiek innym frameworku, to udostępnia on też demo i klienta, i serwera napisane w Silexie. Jest to bardzo fajne demo i myśmy na przykład do napisania serwera przyjęli właśnie demo serwera w Silexie, ponieważ bardzo fajnie pokazywał, jak zrobić to krok po kroku. Polecam jego stronę. Sam serwer OAutowy ma fantastyczną dokumentację, więc no naprawdę wszystko jest tam super opisane. To było na tyle z mojej strony.
Duże brawa dla Krzyśka. Ktoś, pytania jakieś są? Nie ma.
Ja mam pytanie.
O, jest pytanie.
Tak. Załóżmy, że najczęściej jest taka sytuacja, że wchodzimy na stronę PHP-ową poprzez przeglądarkę internetową, tak?
Tak.
Autentykujemy się jako jakiś użytkownik.
Mhm.
W którym miejscu jest przechowywany token? Bo po autentykacji otrzymujemy token, jak rozumiem.
Tak.
I żeby jakiekolwiek następne żądania wykonać, na przykład zapisu jakichś danych, to musimy mieć ten token.
Rozumiem.
Gdzie on jest wtedy trzymany? Czy on jest trzymany w cookiesach? No to jest taki niezbyt cross-domain, ale...
To znaczy, wiesz co, to jest troszeczkę inaczej, bo jakby sytuacje są dwie. Albo wykorzystujesz OpenID Providera tylko po to, żeby ogarnąć tożsamość użytkownika i nie potrzebujesz tak naprawdę odwoływać się do OpenID Providera albo do jakiegokolwiek innego API w trakcie działania twojej aplikacji. Ty po prostu potrzebujesz czegoś, co ci dostarczy formatkę logowania, mówiąc krótko, tak? Na przykład w takim przypadku, o którym mówiłem, że jest domenowe logowanie, tak? To jest klasyczny przypadek. Natomiast w przypadku takim, jeżeli masz restowe API i dostajesz ten JSON Web Token i musisz się nim posługiwać na przykład do wołania innych API, to przechowujesz go sobie w sesji. Tak?
No, czyli to nie jest za bardzo cross-domain wtedy, tak? Bo sesja PHP-owa bynajmniej zapisuje się w cookiesach, jak rozumiem.
To znaczy identyfikator sesji się zapisuje w cookiesach, ale sama sesja nie, tak?
Tak, dokładnie. I to
Sama sesja to już jest twój wybór, gdzie się zapisuje.
Okej, rozumiem, dobra.
Jakieś jeszcze pytania? Okej, to wygrałeś powerbanka, duże brawa.
Tam. Ale tam jest jeszcze pytanie.
O! To jeszcze nie wygrałeś. To daje i zabiera. Kto to był? O! Okej. Muszę dużo biegać dzisiaj, niestety.
Czy jest jakieś ograniczenie, jeżeli chodzi o klucze przy tym OpenID, jakieś długości, czy ten token jest mocno skorelowany właśnie z długością klucza i jakieś ograniczenie na URL?
Nie, nie ma, nie wiem o żadnym ograniczeniu, które mogłoby dotyczyć samych kluczy. Ja wykorzystuję z reguły RSA 256 i to jest absolutnie wystarczające i absolutnie nie przeciążające długości samego tokena, ponieważ tam tak naprawdę jest tylko i wyłącznie podpis wygenerowany przy użyciu tych kluczy, nic więcej. Sam klucz, sam token nie jest szyfrowany przy użyciu kluczy, tylko jest zakodowany w base 64. Znaczy sam token, header i payload, tak? Natomiast podpis jest wygenerowany, on jest z reguły niewielki.
Jakieś jeszcze pytania? Nie ma.
A długość tego podpisu?
Hmm?
Jeszcze długość tego podpisu jest mniej więcej przy 256 też?
Wiesz co, szczerze ci powiem, że nie sprawdzałem.
Do ciebie należy decyzja, kto...
No, pierwszy ten lepszy, nie?
No, <laughs> tak bywa.
Kto daje i odbiera, wiesz, dbam o siebie, nie?
Brawo! Dzięki. Udało mi się tym razem. Dobra, słuchajcie, duże brawo dla Krzyśka jeszcze raz.